Zapomniana wioska Ravensbrück. Jeżeli odejdziecie kawałek dalej od terenu byłego obozu, w lesie możecie zobaczyć dużo opuszczonych domów. Dziś te domy to raczej takie leśne wysypiska śmieci. Nie są to zbyt bezpieczne miejsca, nie należy tutaj wchodzić. Jest nawet tabliczka ostrzegawcza. Tam dalej w głębi lasu także są pozostałości po dawnych domach głównie rybaków, którzy tutaj pod koniec XIX wieku, a na pewno na początku XX mieszkali. W tym szarym domu, który widać za drzewami, znajdowało się w czasie wojny przedszkole dla dzieci nadzorczyń i SS-manów. Właśnie tutaj więźniarki, badaczki Pisma Świętego, czyli Świadkowie Jehowy, opiekowały się małymi dziećmi. Starsze dzieci chodziły do szkoły w Furstenbergu. Jeszcze 2-3 lata temu schodziłam tam w dół, w ten las i obchodziłam dookoła te domy. Jednak w tym momencie nie wiem, czy mam na to ochotę. Z każdym rokiem stan tych budynków jest coraz gorszy, więc chyba już tym razem sobie to daruję. Widać między drzewami pozostałości po oknach. Kiedy zapada zmrok, ta okolica wygląda naprawdę przerażająco. Jednak te domy są takimi niemymi świadkami także historii poniekąd obozu Ravensbrück.
Tutaj kolejne domy opuszczone od wielu, wielu lat. W bardzo nieciekawej okolicy. Tych połamanych drzew jeszcze nie było parę lat temu, tak więc zapewne ostatnie wichury spowodowały, że te drzewa po prostu się ze starości połamały. Tam w głębi znajduje się willa Porsche. Prawdopodobnie, z tego co ustaliłam, należała do pewnego przemysłowca mieszkającego w Berlinie o nazwisku Porsche. A jednak nic więcej nie udało mi się ustalić na temat tego domu. A po jego wyglądzie i kształcie można domyślać się, że był to kiedyś naprawdę piękny dom w takim willowym stylu. Przeszłam trochę bliżej, żeby Wam pokazać, jak te domy wyglądają. Tutaj prawdopodobnie mógł być dom dla służby, gdyż stoi on tuż obok tego głównego domu. A tutaj już znajduje się elewacja tej głównej willi Porsche. Prawdopodobnie po wojnie była zamieszkana przez rodzinę czy rodziny żołnierzy radzieckich, którzy stacjonowali w pobliskiej jednostce na terenie byłego obozu w Ravensbrück. Bardzo ciekawe buty, wyglądają trochę jak oficerki, podbite tutaj gwoździami. Tylko nie wiem, czy niemieckie, czy rosyjskie. Nie umiem tego ustalić, ale kto wie, czy też nie jest to jakaś pozostałość po żołnierzach właśnie radzieckich. Dom jest całkowicie zdewastowany i zburzony. Z drugiej strony widać, że dach się całkowicie zapadł. Jestem bardzo ciekawa, jaka była historia tego domu.
Od początku, kiedy go tutaj odnalazłam spacerując po okolicy, ta willa mnie w pewny sposób zafascynowała. Jest naprawdę piękna i gdyby ktoś kiedyś zechciał ją odnowić, myślę, że miałby fantastyczny dom. A tutaj jest drugi but, pasujący do tamtego. Od strony jeziora, które kiedyś dochodziło niemalże pod sam dom. Słychać, jak sarny skaczą po lesie. Często można tutaj spotkać sarny. A więc od strony jeziora znajdowały się takie dwa wybrzuszenia, też z oknami. I często sobie wyobrażam, jak mieszkańcy tej willi siadali sobie z kawą tutaj na takim ganku i patrzyli na jezioro. Nie było tych drzew. Była tutaj całkowicie pusta przestrzeń i widok na ogromne jezioro. I z każdym rokiem ten dom coraz bardziej zapada się w sobie. Jeszcze do niedawna widać było tynkowanie zewnętrzne. Teraz ten tynk właściwie leży tutaj na dole. Odpadają całe połacie dachu. Wygląda to trochę tak, jakby w ten dom uderzyła jakaś bomba i dosłownie rozerwała go na pół. Widzicie, tutaj nie ma w ogóle górnej części domu. Tu znajdowało się chyba kolejne wejście do piwnicy. Dom jest ogromny. Tuż obok tego domu znajdują się takie fundamenty. Też tu prawdopodobnie stał niewielki budynek, może jakaś drewniana szopa, jakiś składzik.
Zachowały się jedynie schody. A jezioro kilkadziesiąt lat temu zaczynało się właściwie już u podnóża tej skarpy. Z biegiem czasu ono cofnęło się, zmalało i cofnęło się w głąb lądu, a teren zarósł drzewami. Tutaj od strony dwóch ulic. Jedna z nich prowadzi do Ravensbrück, drugą szosą można dojechać do miejscowości Lusien, znajdującej się około 12 km stąd na wschód. Znajduje się jeszcze jeden pomnik poświęcony kobietom więźniarkom Ravensbrück i ukazuje on trzy kobiety. Jedna stoi z dzieckiem, niosące na noszach zmarłą więźniarkę. Jeszcze możemy z bliska obejrzeć ten pomnik. Tutaj też czasami niektórzy składają kwiaty, zapalają znicze. Chwilowo zapomniałam, kto jest autorem tej rzeźby. Tak więc z pomocą przychodzi informacja. Jest to grupa rzeźb zatytułowanych Matki i została wykonana przez Frtitza Cremera w 1965 roku. No i tutaj mamy odsłonięcie tej rzeźby.
Podobnie jak w przypadku obozu Auschwitz, wielu turystów odwiedzających teren dzisiejszego byłego obozu nie zdaje sobie sprawy z tego, że obóz nie mieścił się tylko i wyłącznie w przestrzeni dzisiejszego Muzeum Pamięci, tylko sięgał znacznie dalej. Granice obozu były bardzo obszerne. I takim przykładem też jest obóz Ravensbrück, ponieważ tutaj, gdzie stoję, dziś znajdują się jakieś warsztaty samochodowe, złomowiska, można powiedzieć taki ogólny śmietnik. Poczekajmy, aż przejedzie ten samochód. O! <laughs> Entschuldigung. Niestety pani mało we mnie nie wjechała. Tutaj sporo rowerzystów jeździ. Przy okazji powiem, że ten odcinek to jest fragment ścieżki rowerowej Berlin-Kopenhaga-Radweg, czyli jest to taki dosyć długodystansowy szlak rowerowy. A wracając do tematu obszaru obozów koncentracyjnych, tak więc tutaj ta ulica także należała oraz wszystkie zabudowania znajdujące się po drugiej stronie należały do obozu Ravensbrück. Tutaj znajdowały się przeróżne magazyny mienia niemieckiego. Były magazynowane właśnie tutaj te rzeczy w tych blokach, barakach. Dzisiaj to miejsce jest nieco przebudowane. Zachował się tylko jeden budynek, który zaraz Wam pokażę, i on pochodzi z czasów wojny. Po drugiej stronie znajduje się pozostałość po sowieckim osiedlu powojennym. Chodzi mi o te budynki, zwłaszcza ten z tym dachem brązowym, spadzistym. To są zabudowania należące do kompleksu obozu Ravensbrück. Tutaj była brama główna do dosyć dużego obszaru, na którym znajdowały się przeróżne warsztaty, hale oraz magazyny mienia. Ten budynek jest właśnie taki ponazistowski.
Jeszcze spojrzenie z innej strony. Jak widzicie, okolica nie jest zbyt zachęcająca. I tutaj po prawej stronie zaczyna się już to osiedle SS dla podoficerów. Pójdziemy jeszcze na stację, dawną stację kolejową, którą wybudowano specjalnie dla transportów przechodzących do obozu. W poprzednim filmie szłam tą samą drogą, tylko dalej na wschód zaczęłam kręcić i pokazywałam Wam obóz widziany z takiego nasypu wału, którym był otoczony. Tutaj już widać te stare domy. Wiele historii się tutaj miesza ze sobą, zwłaszcza ta historia wojenna tego osiedla poesesmańskiego. Są wszystko oryginalne tutaj schody, murki. Wszystko jest oryginalne. Wszystko jest oryginalne i jeszcze zachowane w całkiem dobrym stanie. Tak więc ta przeszłość niemiecko-nazistowska miesza się w tym miejscu z historią sowiecką, radziecką, gdyż tam już to ogrodzenie, gdzie znajduje się obecnie wybieg dla koni, znajdowało się duże radzieckie osiedle z blokami pięciopiętrowymi. Takie typowe, jakbyśmy przenieśli się gdzieś na przedmieścia Moskwy, to dokładnie to samo wybudowano tutaj, za tymi drzewami. Dziś już po tym osiedlu nie ma śladu. I dochodzimy tutaj do skrzyżowania. Dalej prosto biegnie ta ścieżka rowerowa. Na prawo skręca się do muzeum.
Tutaj znajduje się dzisiaj wybieg dla koni ze szkółki jeździeckiej Hippo Arabico. Widzę, że otworzyli także jakiś pensjonat dla turystów i ceny są dosyć atrakcyjne, bo za pokój jednoosobowy płaci się tylko 25 euro. Polecam, kiedyś raz nocowałam właśnie w budynku poradzieckim, który następnie przejęła właśnie ta firma Hippo Arabico. Kiedyś tutaj znajdował się taki stadion, plac ćwiczeń dla żołnierzy z jednostki wojskowej radzieckiej, która stacjonowała na terenie byłego obozu. A jeżeli pójdziemy dalej prosto tą drogą, to dojdziemy do dawnej stacji kolejowej, na której odbierano transporty przychodzące do obozu. To właśnie w większości tą drogę zapamiętały więźniarki. Zapamiętały, że szły jakąś drogą przez las. Kiedyś oczywiście ten las nie był aż tak gęsty i wysoki, a jednak ten odcinek więźniarki pokonywały pieszo w eskorcie przede wszystkim nadzorczyń oraz uzbrojonych strażników. Na poprzednim filmie pokazywałam Wam trasę tego pociągu i spacerowałam wzdłuż torowiska. Tym razem pokażę Wam tylko tą stację dla przypomnienia. A jeżeli ktoś nie oglądał poprzednich filmów, to będzie to coś nowego, co pokażę w tym filmie. Tędy przyjeżdżały pociągi, a tutaj znajdowała się rampa wyładowcza. Mamy też informację, co to jest za miejsce.
Widzimy, że już tutaj w 1941 roku tę stację uruchomiono. Wcześniej transporty przyjeżdżały na stację kolejową w mieście Fürstenberg i były przyjmowane na peronie, tak samo jak pociągi cywilne. Dziś tędy jeździ turystyczna drezyna i za niewielką opłatą można przejechać dokładnie tą samą trasą, jaką jeździły więźniarki do miejscowości Himmelpfort, a następnie do miasteczka Lusien.